No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik. Zapraszam na kolejny film. Kolejny film o nasionach, które mi wykiełkowały, a wykiełkowała mi jub, między innymi Jubaea chilijska, Jubaea chilijska, która wykiełkowała mi zaledwie po pięciu tygodniach. A są to palmy, które mogą, mogą kiełkować do trzech lat. Więc zapraszam na film, opowiem, jak to się stało, że wykiełkowała i opowiem Wam, co zrobić, żeby te palmy kiełkowały wcześniej. Zapraszam. A więc tak. Taka mała wstawka, zanim przejdę do tych, do tych Jubaea'i, pochwalę się jeszcze jedną z nasion, które mi wykiełkowało. Wykiełkowało mi tam dużo różnych nasion dzisiaj, ale to zwróciło moją szczególną uwagę. To jest nasiono Buti odorati, kiedyś nazywane Butią capitatą. Spójrzcie, jedno nasiono, a mamy, zaraz mi tu spadnie, nie chcę tego połamać. Jedno nasionko, a mamy raz, dwa, trzy palemki. Jak to się stało? Po prostu każde nasiono buti ma więcej embrionów. Zwykle to są dwa lub trzy embriony. Nie zawsze one wszystkie kiełkują. Czasem się zdarzy, że wykiełkują dwa, czasem się zdarzy trzy. Zwykle to jest rozłożone w czasie, czasem się zdarzy, że wszystkie, wszystkie razem, ale bardzo rzadko się zdarza, że tak szybko po pięciu tygodniach z jednego nasiona mamy wszystkie trzy. A jak to się stało? To się stało tak, że jestem po prostu pies na promocję. Kupiłem jedno nasiono, mam trzy palmy. Nie, żartuję. Kupiłem więcej nasion, różne mi wykiełkowały, większość ma jedno czy dwa. To się tak stało, stało akurat jedno, że, że ma wszystkie trzy, więc, więc jestem mega zadowolony. A teraz do butiach. O, przepraszam, o Jubaea'ach. Jubaea, Jubaea, czyli potężna palma pochodząca z Chile. E, o potężnym, potężnej kłodzinie, czyli ten pień palmy. To jest palma z największą, z najgrubszą kłodziną z wszystkich, wszystkich palm. I to powoduje właśnie, że ta palma stosunkowo wolno rośnie, bo wszystkie palmy, zanim zaczną rosną w górę, rosnąć w górę, rozbudowują swoją kłodzinę, czyli ten pień na szerokość. Czyli im szersza palma, niestety, tym wolniej to trwa. To jest, to jest właśnie jeden z tych przykładów, jak długo trzeba, trzeba czekać, ale naprawdę warto. To jest palma, która pięknie wygląda na każdym stadium rozwoju, zarówno kiedy ma te liście zaczynają się robić pierzaste w tej wielkości, czy są troszkę większe, czy już są potężne. Zawsze ta palma pięknie wygląda. Z palm pierzastych, czyli tych palm, które mają liście w kształcie tych takich piór, czyli na przykład właśnie wspomniane wcześniej butie, czyli na przykład daktylowce, czy, czy właśnie ta Jubaea. To jest palma, która jest najbardziej mrozoodporna z wszystkich, wszystkich palm o liściach pierzastych. Dodatkowo, jeśli ubywacie w, w miejscu, macie łagodny klimat latem, nie, jest, nie macie zbyt dużo ciepła, to jest ta palma, która z tych pierzastych, czy na przykład mówię butie i Jubaea razem, ona będzie Wam najlepiej rosła. Te inne wymagają jednak dużo ciepłego lata. Ta poradzi sobie nawet w miejscach, gdzie to lato jest średnio. Średnie, powiedzmy po prostu.
A teraz tak. Co zrobić, żeby te nasiona Wam tak fajnie i tak szybko wykiełkowały, to powiem Wam za chwilkę, to powiem na koniec filmu. Teraz pokażę, jak one mniej więcej wyglądają. Większość z nich, większość wygląda tak. To jest taki kiełek, nie wiem, widać? Teraz widać. To jest taki kiełek. To nie jest jeszcze duży, nie jest duży. Ale ja już je wyciągnąłem z tego woreczka. Wysiewam wszystkie te palmy metodą woreczkową. Tu może zobaczycie całą serię o tych palmach. Ja wysypując je dzisiaj, miałem dwa takie woreczki. Z tego woreczka jedna palma, która miała stosunkowo najdłuższy korzonek. Ten korzonek zaplątał się tutaj. Kiedy przechyliłem te inne ją popchnęły, końcówka tego niestety się wyłamała. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Powinienem to odratować, ale mówię, to jest zawsze, to nie jest skazane. Tutaj się końcówka taka ta cieniutka odłamała. To jest, nie jest duże, nie jest duże odłamanie, no ale mówię, troszkę to przystopuję. Um, największy, największa z tych, z tych palm, z tych nasionek, to jest ten tutaj. To jest ten właśnie bad boy. Nasiona palmy kiełkują troszeczkę inaczej niż nasiona na przykład, nie wiem, fasoli. To są jednoliścienie, czyli tak, ona wypuszcza, wypuszcza korzeń w dół, ale pierwszy liść nie wyjdzie z tego, z tej, z, z nasiona. Nasiono to jest, to jest, skład, to jest e, składnik materiałów odżywczych. To wyjdzie tutaj z, z podstawy, z podstawy tego korzenia. To jest koleoptyl, z tego koleoptyla wyjdzie pierwszy liść. Czyli z takiego tego wyrośnie cała potężna palma. Mamy na razie w wodzie, żeby te, te, te korzonki nie przeschły, bo mówię, bo nagrywam ten film. Um, <laughs> wykiełkowało mi w sumie dzisiaj osiemdziesiąt palm, które muszę teraz jedno sadzić, także nie będę się nudzić. Ja zamówiłem te Jubaea'e, przyjechały do mnie sześć tygodni temu. Tutaj zobaczycie, kiedy one przyjechały, zamówiłem sto sztuk. Zamówiłem sobie też odmianę tą bardzo rzadką niebieską, która przyjechała trzy tygodnie temu. Ona mi jeszcze nie kiełkuje, mam jej pięćdziesiąt sztuk. Link dołączam tutaj. A teraz tak obiecane, co zrobić, żeby te palmy Wam szybciej kwitły. Kwit, żeby kiełkowały wcześniej, kwitły. Jubaea Wam zakwitnie za sześćdziesiąt lat, więc sadząc tą palmę, to myśl, myślimy o przyszłości. Myślimy o naszych dzieciach czy wnukach, nie o nas samych. Um, ale tak, co sobie zrobić, żeby wykiełkowała dużo wcześniej? Po pierwsze, świeże nasiona. To jest najważniejsze. Ja wiem, że to, to łatwo powiedzieć, a gorzej zrobić, bo kupujemy nasiono, zwykle nie, nie wiemy, ile to nasiono ma. Jeśli kupujemy od kogoś, kto je bezpośrednio uprawia te palmy, jasne, wiemy, że to będą świeże. Jeśli kupujemy na przykład, nie wiem, na eBayu, czy na przykład na Allegro, kto sprzedaje pojedynczo te palmy, no to nie wiadomo, może faktycznie, może właśnie kupił od ta osoba, kupiła je od, od hodowcy.
Od plantatora i mogą być świeże, ale równie dobrze mogę kupić takich nasion, nie wiem, no trzy lata temu dwieście i mi się nie sprzedały i co jakiś czas tam dodaję po dziesięć piętnaście, tak? No i w tym momencie to będzie problem, bo takie nasiona, mówię, Jubaea'i stosunkowo długo kiełkują, mają długą zdolność, ale mimo wszystko to nam wydłuży, wydłuży ten czas. Świeże nasiona to jest podstawa. Po drugie, przygotujcie sobie wszystko dużo wcześniej, zanim nasiona przyjadą, żeby nie tracić czasu. Bo zarówno czy wysadzamy metodą woreczkową, czy wysadzamy bezpośrednio do ziemi, pamiętajcie, ta palma ma głęboki korzeń, także miejmy już te pojemniki głębsze, to od razu do wysiewu. Nie wysadzać tych czterech pięciu centymetrowych, czy nawet siedmiu centymetrowych, to jest za małe. Ta palma musi mieć naprawdę miejsce, żeby ten korzeń mógł rosnąć w, rosnąć w dół. Wtedy nie będzie, będzie Wam dużo szybciej rosła. I tak one rosną powoli, ale już nie opóźniamy tego, nie opóźniamy. To jest druga rzecz, przygotujmy wcześniej. A trzecia, i to jest coś, co sam zauważyłem. To jest, to jest, nie powiem odkrycie, ale to jest coś, co mi, co u mnie przyspieszyło. Testowałem to rok temu na nasionach e, Butia Thai i miałem różnicę rzędu dwóch, dwóch miesięcy średnio na nasionach e, dużo wcześniej. A co się stało? Zarówno Butie, jak i Jubaea'i rosną lepiej w miejscach z klimatem, w których jest różnica temperatury pomiędzy dniem a nocą. Dlatego na przykład tak, tak słabo one rosną, nie wiem, na wybrzeżu Kalifornii, gdzie, gdzie jest blisko morza, temperatura jest praktycznie jest ciepło cały czas, teoretycznie powinna szybko rosnąć. Nie, nie będzie rosło, bo musi mieć ta różnica, te wahania temperatury, dobowe wahania temperatury. I tak sobie pomyślałem, że jeśli one rosną lepiej, kiedy są wahania temperatury, może też kiełkują lepiej, kiedy są wahania temperatury. I tak właśnie wpadłem na tę metodę, żeby zrobić im te wahania temperatury. Jak to zrobiłem? Kupiłem, e, kupiłem czasomierz taki, włącznik, wyłącznik, który włącza się, ustawiłem, ustawiłem go, żeby ta, pod matę grzewczą, że mata grzewcza włącza mi się na szesnaście godzin. Czyli szesnaście godzin jest włączona, osiem godzin jest włączona, dwadzieścia cztery godziny cała doba i tak to się powtarza. Tam ja nie włączam, to jest automatycznie się samo włącza. Różnica jest niebo a dzień. Naprawdę dużo wcześniej. Wszystkie butie widzę to teraz w tym roku, jak i te mówię, i, i te Jubaea'i tak samo. Rok temu Jubaea'i mi kiełkowała, kiełkowała tam po dwóch miesiącach pierwsza bodajże, potem po trzech, po pięciu, to było naprawdę rozłożone w czasie. I oczywiście mogła być kwestia nasion, chociaż mamy z tego samego, z tego samego źródła, ale mówię, moim zdaniem właśnie to jest ta różnica temperatury pomiędzy dniem, dniem a nocą. Bo teraz mówię, mam sto nasion, a po pięciu tygodniach mam dwadzieścia trzy procent skuteczność kiełkowania, więc naprawdę jest rewelacja. Tak szybko, tyle nasion. Sam się tego nie spodziewałem. Tak mówię, jeśli będziecie wysadzać nasiona na Jubaea'i czy Buti, spróbujcie zrobić tą metodą, że będziecie różnica temperatur między dniem a nocą, bo u mnie to się rewelacyjnie sprawdza. Mówię, to dzisiaj to dwadzieścia trzy nasiona ze stu. Samego mnie zaskoczyło. Macie pytania? Macie komentarze? Piszcie, komentujcie. Bardzo chętnie posłucham waszych, waszych doświadczeń z Jubaeą czy z Butią. A jeśli chcecie więcej filmów, jeśli chcecie widzieć aktualizację tego, to subskrybujcie.
Bo również mam nasiona niebieskiej, mówię tej niebieskiej, tu zobaczycie, ta odmiana jeszcze mi nie wykiełkowała, ale są w ziemi dopiero trzy tygodnie, także będziemy czekać, jak wykiełkują, też dołączę film, a teraz już nie przedłużam. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć, pa pa.